Cześć! Dzisiaj na podstawie takiej małej próbki pokażę Ci, jak wykonać taką dużą chustę ściegiem mech, łącząc kolory. W każdym rzędzie można dodać inny kolor. Ja swoją chustę wykonałam z włóczki Drops Merino Extra Fine, a na końcu pokażę Ci, jak zrobić takie zakończenie pikotkami. Zaczynajmy! Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Pętelka początkowa. Sobie łapiemy i przyciągamy nitkę. Teraz dopiero liczymy. 1, 2, 3, 4, 5. Teraz robimy oczko ścisłe w pierwsze oczko łańcuszka. Następnie robimy pierwszy rząd. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. Teraz zrobimy półsłupek w kółeczku stworzonym z naszych łańcuszków. Oczko łańcuszka. A teraz kolejny półsłupek. Teraz środek, czyli dwa oczka. Zawsze środkiem będą dwa oczka. Teraz druga część, symetrycznie półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek i półsłupek nawijany, czyli nabieramy nitkę, wkłuwamy się i przeciągamy przez wszystkie trzy nitki. Teraz rząd jest gotowy. Jeszcze musimy zakończyć ten kolor i zrobimy jedno oczko łańcuszka i je tak ściśnimy, żeby było małe. W ten sposób robótka się nie rozwiąże. To był rząd pierwszy. Teraz przechodzimy do rzędu drugiego. Odwracamy robótkę i żeby doczepić kolejny kolor, wbijamy szydełko pod dwie nitki, przeciągamy nowy kolor i robimy oczko łańcuszka z dwóch nitek. Wyciągamy krótszą nitkę i robimy jeszcze dwa oczka łańcuszka.
W tym samym miejscu robimy półsłupek i tak zaczynamy każdy rząd. Teraz oczko łańcuszka i półsłupek w miejscu, gdzie było oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu. Znowu oczko łańcuszka. Przechodzimy teraz do środka chusty. W środku zawsze robimy jeden półsłupek, dwa oczka łańcuszka i znowu półsłupek. I tak wygląda zawsze środek. Teraz oczko łańcuszka i półsłupek w oczku łańcuszka z poprzedniego rzędu. Oczko łańcuszka. I teraz w miejscu pomiędzy łańcuszkiem a półsłupkiem z poprzedniego rzędu zrobimy półsłupek i półsłupek nawijany. Jest to najprostsza metoda, żeby dołączyć te dwa ostatnie ściegi. I teraz na koniec tego rzędu znowu robimy oczko łańcuszka i ściągamy nitkę. To jest rząd drugi. Teraz zrobimy rząd trzeci, poćwiczymy, a na końcu zrobimy takie ozdobne zakończenie chusty. Pokażę Wam, jak zrobić takie ząbki. Teraz dołączymy trzeci kolor, czyli znowu odkręcamy robótkę. Możemy od razu zacząć wrabiać tą luźną nitkę i robimy oczko z dwóch nitek. Wyciągamy tą krótszą i robimy jeszcze dwa oczka. I teraz możemy sobie tutaj położyć te luźne nitki i zacząć je od razu wrabiać. Wtedy nie będziemy musieli na zakończenie chusty chować wszystkich nitek. Czyli robimy znowu półsłupek w tym samym miejscu co łańcuszek. I teraz robimy oczko łańcuszka. Teraz już robimy ścieg mech, czyli półsłupek w miejscu, gdzie było oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu. Bardzo ładnie tutaj widać to miejsce, żeby chusta była ładna dwustronna, żebyśmy nie wbijali się tutaj w te pętelki z przodu ani z tyłu.
Staramy się celować z prawej strony oczka łańcuszka, czyli tutaj ładnie się wbijemy między dwa półsłupki. Przeciągamy nitkę i teraz znowu oczko łańcuszka. Te nitki sobie od razu wrabiam. I znowu półsłupek i oczko łańcuszka. I teraz nasz środek, czyli dwa oczka łańcuszka. Czyli półsłupek, dwa oczka, znowu półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek, oczko łańcuszka. I teraz tu w tym miejscu między trzema oczkami łańcuszka a półsłupkiem robimy znowu półsłupek i półsłupek nawijany. I kończymy nasz kolor, robiąc oczko łańcuszka. Jeżeli bym dalej robiła tym samym kolorem, oczywiście nie robię tego jednego oczka, tylko odkręcam robótkę i zaczynam znowu od trzech oczek łańcuszka. Czyli każdy rząd zaczynamy trzy oczka łańcuszka i półsłupek w tym samym miejscu, a następnie oczko łańcuszka, półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek, oczko łańcuszka. Gdy dojdziemy do środka chusty, robimy półsłupek, dwa oczka łańcuszka, znowu półsłupek, znowu oczko łańcuszka i tak po kolei. Robi się to bardzo przyjemnie. A teraz pokażę Wam, jak zrobić takie ozdobne zakończenie zygzak. O, tutaj mam. Wygląda to w ten sposób. Czyli muszę dołączyć nowy kolor. Teraz od razu zrobimy pierwszy pikotek, czyli będą dwa oczka łańcuszka i w pętelkę drugiego oczka z lewej strony robimy oczko ścisłe. Teraz w tym samym miejscu robimy półsłupek. To już jest pierwszy pikotek. I teraz zamiast oczka łańcuszka będziemy robić taki pikotek, czyli dwa oczka łańcuszka i w pierwsze oczko w pętelkę z lewej strony robimy oczko ścisłe. I teraz robimy znowu półsłupek.
O, i już takie pikotki mamy. Dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe. Czyli znowu robimy półsłupek. I zawsze zamiast oczka łańcuszka po prostu pikotek. Dwa oczka łańcuszka, w pętelkę pierwszego oczka z lewej strony, oczko ścisłe. I półsłupek. Dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe. I tu w środek chusty półsłupek. Dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe, półsłupek. I tak do samego końca. I teraz tutaj w ostatnim oczku półsłupek, dwa oczka łańcuszka, oczko ścisłe i zrobimy półsłupek nawijany. I już możemy sobie zamknąć robótkę. Tak wygląda nasz trójkącik. Mam nadzieję, że nauczyłaś się, jak robić tym bardzo prostym ściegiem mech chustę. Baw się kolorami, kombinuj. Ja wybrałam sobie takie jeszcze trochę zimowe kolory. Tutaj dałam więcej białego. Tutaj taki motyw. I zakończenie.